Zapraszamy do wysłuchania wywiadu z wybitnym aktorem Zbigniewem Zamachowskim, który zarejestrowaliśmy podczas pobytu artysty w Lubaniu w dniu dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Ale zrobiłem sobie, tak, korzystając z tego, że trochę przed czasem szczęśliwie przyjechałem spacer i też mam, że tak powiem, odkreślony, choć tylko w takim stopniu minimalnym, Państwa miasto.
Dzisiaj spacer.
Piękne, naprawdę cudne i trochę o historii się naczytałem. Natomiast Nysę znam już trochę, musiałem mogę powiedzieć, jak własną kieszeń, ponieważ jako wykładowca Akademii Teatralnej w Warszawie od wielu lat udzielam się gościnnie jako pedagog w różnych miejscach. Między innymi nawiązałem współpracę z Wyższą Szkołą Zawodową w Nysie, która ma swój wydział jazzu, wydział wokalny. Tam państwo, ciało pedagogiczne wymyśliło, że żeby otworzyć coś w rodzaju wydziału aktorskiego, bo jednak śpiewanie również jest takim, taką działalnością wymagającą pewnych umiejętności aktorskich. I tam od czasu do czasu mam wykłady, a wczoraj, czy przez cały ten tydzień reżyserowałem i wczoraj mieliśmy premierę spektakl na podstawie Tomka Sawyera. Odpaliło to bardzo pięknie, miasto szczęśliwe, a ja dzisiaj do Państwa trochę w locie jestem, ale przynajmniej sobie spokojnie tutaj, mam nadzieję, pogadamy już bez tych nerwów premierowych.
Wspomniałeś, Zbyszku, o Brzezinach. Lubań, Brzeziny to są takie fajne, klimatyczne miasta. Ty lubisz taki klimat, prawda? Bo ciągle z sentymentem wracasz do Brzezin. Podobno tam raz do roku robisz na swoim podwórku specjalne koncerty, zapraszasz kolegów, wspaniałych artystów. Rzeczywiście z dużym sentymentem wracasz w to podłódzkie miasteczko?
To nie jest tylko sentyment, to jest naprawdę miłość do tego miejsca. Przez wiele, wiele lat pracowałem i mogę śmiało powiedzieć, przyjaźniłem się z panem Kazimierzem Kucem. Był dla mnie kimś więcej niż reżyserem. I Kazimierz zawsze mówił, że każdy musi mieć swój heimat, jak mówią Niemcy, swoją małą ojczyznę. Jego małą ojczyzną był jego Nikiszowiec na Śląsku, a moją małą ojczyzną jest, są te moje Brzeziny. Tam się urodziłem, tam się wychowałem. W ogóle zresztą nie chcę Państwa zanudzać, ale urodziłem się w takim szczególnym miejscu, bo na obrzeżach, wówczas na obrzeżach miasta, w takim pięknym pofabrykanckim pałacyku, pałacyku, z którego wysiedlono rodzinę właściciela, pana Kleibera, i zasiedlono kilka rodzin, jak to w tamtych czasach bywało. Tam się fizycznie się urodziłem w tym miejscu i do dwunastego roku życia tam mieszkałem. Wówczas wygoniono nas stamtąd i otworzono muzeum regionalne, co o tyle jest szczęśliwe, że ten budynek jednak co chwilę jest odrestaurowywany i nie, Nie ulega jakiejś ruinie. W tej chwili zresztą odbywa się fantastyczny remont zewnętrznych elementów tego domu. Natomiast ja z panem dyrektorem Domu Kultury, tfu, nie Domu Kultury, tego muzeum, lat temu regionalnego, tak dziesięć lat temu, wymyśliliśmy, że no warto byłoby robić coś nie tylko tam wpadać sentymentalnie i sobie wspominać, jak to było, ale również dla mieszkańców miasteczka. Jestem honorowym obywatelem tego miasteczka od ponad dwudziestu lat. A ponieważ teren tego pałacu jest olbrzymi, tam jest taka oficyna i tak dalej, pan dyrektor postawił scenę plenerową i od dziesięciu lat, równo w, w tym roku zrobiliśmy dziesiąte jubileuszowe. Tak, koncerty nazywają się koncerty u Zbyszka na podwórku, nie ma w tym cienia przesady, a nie, nie jest to nawet metafora, tylko, tylko to jest rzeczywistość.
Laosu,
Ja rzeczywiście stojąc czy siedząc na scenie mam przed sobą ten mój pałacyk, w którym się urodziłem i ściągam tam no, naprawdę pierwszą ligę estradowych, nie tylko estradowych artystów, tam już był i Grzegorz Turnau, i Rysio Rynkowski, Piotrek Polk, Artur Andrus, Natalia Kukulska, Krystyna Janda, Magda Umer i tak dalej, i tak dalej. A w tym jubileuszowym roku wykombinowaliśmy, że skoro już jestem spiritus movens, że tak powiem, tego miejsca i tego przedsięwzięcia, to powinienem sam też wystąpić. Mamy z Maćkiem Miecznikowskim, znanym Państwu na pewno wspaniałym wokalistą, taki projekt Blues Brothers, piosenki z filmu Blues Brothers, dużą taką orkiestrą, kapelą i to na to dziesięciolecie, jak to ładnie mówimy, odpaliliśmy ten koncert, on się tam odbył, udał i świetnie, ale oprócz tego jeszcze przywożę tam regularne przedstawienia teatralne, w których biorę udział i już odbyły się trzy i w przyszłym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym w marcu mamy premierę nowego przedstawienia w reżyserii pana Englerta.
Brothers coś, tak? Dobra.
To się nazywa Oszuści i jakby pierwsze wyjazdowe poza Warszawą przedstawienie odbędzie się w moim dwunastotysięcznym miasteczku Brzeziny, u mnie na podwórku.
A tylko usystematyzujmy, a premiera będzie w Teatrze Krystyny Jandy, tak?
Tak, to premiera odbędzie się w, w Och Teatrze u pani Krystyny Jandy.
O tak. W marcu przyszłego roku.
dziewiętnastego marca.
No, czyli już w imieniu Zbigniewa? Nie, jakoś Józefa, a Zbigniewa Józefy twojej mamy, no właśnie, więc też wiedziałem rodzinnie bardzo.
Józefa, mojej mamy Józefy oraz urodziny. A moje imieniny są dwa dni wcześniej.
Zbysz, no właśnie, siedemnastego, tak.
Druga generalna jest siedemnastego.
Czyli kwiaty dla ciebie i życzenia pogodowe.
Nie tylko kwiaty, przyjmuję wszystko, pieniądze, alkohol.
<laughs> Tak, no.
Jak najbardziej, tak. Każde.
Zbyszku, spotykamy się w Lubaniu w cyklu Fantastycznym Mistrzowie Polskiego Kina. Kino to było zawsze coś, gdzie, jak to się mówi w tym fachu, miałeś szczęście. Od razu byłeś wzięty do wielkich filmów i wspaniałych reżyserów, tak? Wspomnijmy chociażby twój debiut, Wielka Majówka, tak?
Tak, no, znaleźć się w takim cyklu, i tu nie kokietuję Państwa, to jest zobowiązujące. Już co chwilę ktoś mnie nazywa mistrzem, tak się ciągle żachałem, już teraz przestałem, bo już tak się to często zdarza, że trzeba będzie się pogodzić już z tym tytułem. W końcu po dwudziestu trzech latach od ukończenia szkoły filmowej obroniłem tytuł magistra, czyli mistrza, a rok temu się doktoryzowałem w swojej specjalności, czyli w aktorstwie teatralnym i filmowym, więc już łatwiej łykam ten tytuł, ale jestem niezwykle zaszczycony, że, że mogłem się tutaj u Państwa również w tym cyklu znaleźć.
Brawa.
A mówiąc o filmie, no rzeczywiście ja miałem no, bardzo dużo szczęścia. No, też mówię, nie chciałbym zbyt głęboko do genezy tego, jak to się stało, że, że w ogóle jestem aktorem i że gram w filmach, ale i w teatrze i tak dalej. Natomiast króciusieńko, nie tylko Państwu opowiem, miałem, miałem <coughs> swój pierwszy pomysł na życie taki, żeby być muzykiem. Zresztą muzyka w moim życiu od zawsze była, od, odkąd tylko pamiętam. Eee, zawsze chciałem grać na tym instrumencie, dopiąłem swego, choć nie było to łatwe w takim małym miasteczku, gdzie nie było szkoły muzycznej, przynajmniej za moich czasów, kiedy byłem dzieciakiem, tylko ognisko muzyczne. Dość szybko zacząłem, z, pokonując kolejne etapy edukacji muzycznej, sam sobie pisać piosenki, najpierw muzyka, potem i teksty, i muzykę, i to mnie dowiodło do, do Opola. To był rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. W Opolu w koncercie debiutu wyśpiewałem sobie drugie miejsce swoją piosenką, ale tak nieśmiało przemyśliwałem sobie, że to aktorstwo to też byłoby coś fajnego. Natomiast muzyka była moim priorytetem. I tak się złożyło, los jest łaskawy i przewrotny niezwykle, bo w tymże osiemdziesiątym roku właśnie reżyser Krzysztof Rogulski, szukając dwóch młodych aktorów do filmu, film nazywał się Wielka Majówka, akurat włączył telewizor wtedy, kiedy, wiem to od niego, kiedy w telewizji transmitowano tak koncert debiutu i zobaczył mnie. No pomyślał sobie, że to może być kandydat na jedną z ról. Dostałem zaproszenie, telegram jeszcze tego samego dnia, zaproszenie do, do Wrocławia, do wytwórni filmów. Pojechałem tam określonego dnia i godziny, a ponieważ ta moja muzyczna przygoda, już byłem wtedy po maturze, wyglądała dosyć ciekawie, to, to jakby nie miałem tak zwanej, jak mówią młodzi ludzie, z którymi, jak mówię, codziennie mam do czynienia, nie miałem tak zwanej napinki na to, żeby rzucić wszystkich na kolana, po prostu tak zrobiłem te próbne zdjęcia, już miałem jeden, drugi festiwal, jakieś nagrania radiowe i płytowe i kontrakt podpisany z panem Zbigniewem Górnym i z jego orkiestrą na koncerty. Więc tak sobie trochę lewą ręką te zdjęcia próbne odbyłem i zadziałała zasada, że każdemu to, na czym mu najmniej zależy, bo kolejny telegram, jaki dostałem kilka dni później, to był telegram z informacją, że właśnie mam się stawić tam na samym początku września na zdjęcia i w ten sposób wszedłem w film, niemal nie będąc jeszcze aktorem wyedukowanym, tylko aktorem absolutnie amatorem. I dopiero po filmie jakby i ja uznałem i byłem namawiany przez ekipę, żeby jednak poważnie pomyśleć o tym aktorstwie i rok później zdawałem do szkoły filmowej, nie bez kłopotów, ale dostałem się i od tej pory łączę te dwie rzeczy, bo, bo gram w filmie no, bardzo dużo, gram w teatrze, który jest moim takim miejscem właściwie takim macierzystym, bo bez tego trudno byłoby ten zawód wykonywać, ale też e, cały czas poświęcam się muzyce, kształcę aktorów właśnie w przedmiocie interpretacja piosenki, piosenka aktorska, a sam od wielu, wielu lat z moim pianistą z Nysy właśnie, panem Romanem Kudaszkiem, jeździmy po Polsce i nie tylko po Polsce z recitalem i mam wielką nadzieję, że Państwo mnie tu do siebie zaproszą. Nie będę wyłącznie ględził, ale jeszcze Państwu trochę pośpiewam, jeśli tylko Państwo zechcecie.
No to już wiemy, że to nie jest ostatnia wizyta w Lubaniu. Albo nawet idziemy. Zbyszku, wspomniałeś o instrumencie, że zawsze chciałeś grać, śpiewać. Podobno wszystko zaczęło się od strychu i instrumentu, który znalazłeś na strychu, to prawda? Jako małe dziecko. No to może nie małe, ale malutkie.
No, malutkie nawet, tak.
I powiedziałeś, coś mnie zaintrygowało w tym instrumencie, tak?
Ja się cieszę się, że ta, ta opowieść już poszła w świat, że tak powiem, poszła, tak. Yy, pragnę naprawdę zapewnić Państwa, że nie zmyślam, bo to są takie historie, yy, które może trudno uwierzyć, ale to się rzeczywiście zdarzyło, ja to pamiętam doskonale. Musiałem być naprawdę małym szkrabem, bo niewiele ponad sam fakt, o którym za chwilę opowiem, mam w pamięci. Byliśmy z moją siostrą, trzy lata ode mnie starszą, jak się rzekło, w tym pałacyku tam wychowywani, biegaliśmy, bawiliśmy się i tak dalej. Pewnego razu odkryliśmy zapomniane, zupełnie zabite dechami, jak to się ładnie mówi, wejście na strych. No jak to dzieciaki, bardziej ciekawe niż bojące się tej konsekwencji, co za tymi drzwiami może być. Jakoś nam się udało owe drzwi pokonać. Okazało się, że tam są strasznie spróchniałe takie okrągłe drzwi na ten stryszek. Wszystko w ogóle jak, jak, jak w bajce, jak w jakimś filmie. Horror, tak, pachnącym lekko horrorem, e, zapach wilgoci, pajęczyny, mrok pełen i tak dalej. Udało nam się jeszcze po takiej kratce, po takiej ściance, która w oryginale prawdopodobnie była zaopatrzona w szkiełka, różne kolorowe, ozdobne. Szkieł już nie było po tej pożodze wojennej, ale wchodziło się po tej kratce i wleźliśmy na ten strych. I tam była jakaś totalna graciarnia. No to jest, nie pamiętam niczego poza tylko tym, że w takim kącie przy ścianie, położony właściwie między ową ścianą a szafą taką starą, był fortepian. Tak jak Państwo widzą, ten fortepian to ów fortepian już właściwie nie był fortepianem, bo już nie miał nóg, nie miał klawiatury, tylko tak był
Taki ostatni fortepian.
Tak, na tym płaskim boku położony tak, że, że to miejsce, gdzie normalnie są struny, było od, od strony ściany. Kiedyśmy z moją siostrą ku swojemu zdumieniu, ale i radości e, odkryli, że tam można włożyć rękę. Okazało się, na, tym, na tych strunach można grać jak na harfie. To są pierwsze dźwięki, które samodzielnie wydobywałem z instrumentu, jakby nie było. To był no już szkielet właściwie, ale jednak. I pamiętam, że to, no, tego nigdy nie zapomnę i ta tęsknota za tym, żeby jednak w jakiś uporządkowany sposób wydobywać te dźwięki, samemu móc z nich coś kleić, łączyć je w jakieś całości sensowne, od dzieciństwa we mnie tkwiło i rzeczywiście jako uparty dzieciak poszedłem do ogniska muzycznego, tam zacząłem, nauczyłem się podstaw. Potem, już kiedy byłem już dużym dzieciakiem, otwarto szkołę muzyczną, więc już z tymi podstawami łatwiej było mi się do tej szkoły dostać. No a potem już nie kontynuowałem edukacji muzycznej, bo do tego, do czego potrzebowałem, tej znajomości muzyki, to już właściwie tyle mi wystarczyło, wiedząc, że wirtuozem muzyki poważnej to ja raczej nie będę.
No ale na szczęście rozrywkowej, literackiej to na pewno i z tego się bardzo cieszymy. Wracam znowu, przeskakuję do filmu, z muzyka film, wszystko się łączy.
Ty mnie na film, a ja cię tak cały czas na na.
Ale dobrze, to możemy schodzić, zjeżdżać z gorszej, z głównej drogi.
Dobrze.
Jesteśmy w Lubaniu, kilka kilometrów stąd znajduje się słynny Lubomierz i festiwal Polskiej Komedii, który co roku się w wakacje w sierpniu odbywa. Ty też pracowałeś, bo Lubomierz to wiadomo miasto pana Chęcińskiego. Miałeś tą przyjemność, też pracowałeś tam z Sylwestrem, prawda, na planie filmowym.
Tak, z panem Sylwestrem miałem wielką przyjemność i zaszczyt się spotkać, bo przecież e, wychowałem się, tak jak większość pewnie z Państwa, na jego komediach, zwłaszcza na trylogii Sami Swoi, Nie ma mocnych i, i Kochaj Kargulach i Pawlakach.
Kargulach i Pawlaka, czyli
E, jako szkrab oglądając te filmy w życiu bym nie pomyślał, że będę e, grał w filmach pana Sylwestra, a tak się szczęśliwie stało. Dostałem propozycję zagrania w jego ostatnim póki co filmie, bo z tego co wiem, mimo swojej zbliżającej się dziewięćdziesiątki, Sylwester jest naprawdę w fantastycznej formie i odgraża się, że może jeszcze zrobię jakiś film.
i pewno ze Zbyszkiem Zamachowskim.
A daj Boże, na pewno nie będę się wzbraniał. Zrobiliśmy taki film, który być może Państwo widzieli, Telewizja Polska czasem pokazuje ten film zazwyczaj w okolicach piętnastego sierpnia, bo on powstawał w takim cyklu, który wówczas telewizja realizowała, Święta Polskie.
Sierpnia.
Lokował się dokładnie w dniu Matki Boskiej Zielnej, piętnastego, Święto Wojska Polskiego i tak dalej, i tak dalej.
Święto Wojska Polskiego.
To była taka no, zabawna historia z Kresów Wschodnich, pewnego Właściciela sklepu bodajże, czy no, nie, nie, starszy pan był dziadkiem.
Starszy pan, tak? Nie.
No nie, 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 nie chcę Państwu opowiadać, bo jeśli Państwo trafią lub obejrzą, to sami Państwo zobaczą.
Dziadek.
No ale to było, to było cudowne spotkać się z reżyserem, który, który zrobił tę trylogię, o której mówiłem, i parę innych wspaniałych filmów.
A zdjęcia gdzie robiliście?
Dowie... Zdjęcia robiliśmy na Mazurach, to było pod Rynem, w Rynie mieliśmy swoje, swoją bazę wypadową i hotelową, a zdjęcia wykręciliśmy w takich pięknych, uroczych miejscach na Mazurach. Natomiast to, co poza samym filmem zapamiętam, zwłaszcza że Festiwal w Gdyni te parę lat temu był tak łaskaw, że za rolę zagraną w tym filmie nagrodził mnie główną nagrodą aktorską, czyli Złotymi Lwami. Ja to jeszcze zapamiętam opowieści pana Sylwia, jakoś spożytkuję, która tak między wierszami została mi przekazana przez tak wspaniałych ludzi, jak właśnie wymienieni przez pana dyrektora, pan Sylwester Chęciński, czy Kazimierz Kutz, czy Krzysztof Kieślowski, czy Andrzej Wajda i paru jeszcze innych niezwykłych reżyserów. To jest coś, co, co naprawdę jest dla mnie właściwie największą nagrodą. Żadne inne nagrody, statuetki nie są tak ważne, jak te spotkania moje z tymi niezwykłymi zupełnie ludźmi.
Statuetki, tak? Musi być w tym jakaś magia, no bo na przykład wspomniałeś tutaj pana Kazimierza Kutza i jak mieliśmy z pół roku temu spotkanie w Tychach, to ja jakaś niespodzianka, chcę, żebyś coś powiedział. Ty pamiętasz te kwestie filmów sprzed lat trzydziestu, czyli jest coś takiego, jest taka magia, rzeczywiście zapamiętuje się te kwestie tych reżyserów, te, te plany filmowe, jak chociażby u pana Kazimierza Kutza.
Oczywiście, że tak, zwłaszcza, że ta kwestia, którą oczywiście zaraz Państwu powiem, tam gdzieśmy byli, czy w Tychach, czyli na Śląsku, no to, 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 to było absolutnie na miejscu. Tak, myśmy z panem Kazimierzem no, zrobili multum i filmów, i teatrów telewizji przede wszystkim, ale i też pracowaliśmy w Teatrze Narodowym, gdzie pan Kazimierz yy, wyreżyserował Kartotekę Jarożewicza, w której obsadził mnie w roli bohatera, ale też i Śmierć Komiwojażera, parę innych sztuk. Natomiast no, zrobiliśmy taki śląski film, który się nazywa bardzo śląski, Zawrócony. Pewnie Państwo widzieli, a jeśli nie, to polecam gorąco, w którym grałem no, taką postać takiego trochę piszczyka właściwie, zresztą byłem często porównywany, co było dla mnie wielką już też nagrodą i, i takim splendorem, który na mnie spływał, do pana Bogumiła Kobieli. Kobieli. Ta, taki człowiek, który słabo sobie radzi z rzeczywistością, ale musi sobie jakoś z nią mimo wszystko radzić i jest takim właśnie zawróconym, nie nawróconym, a zawróconym, bo tam w tym filmie oglądamy taką konwersję, rodzaj zmiany, no radykalny o sto osiemdziesiąt stopni poglądów i światopoglądów przede wszystkim naszego bohatera, który to ma takie zdarzenie, będąc y, zaaresztowany przez milicję obywatelską, wpadłszy w wir demonstracji, e, Jego linia obrony jest bardzo prosta i instynktowna, mianowicie nie odpowiada tak naprawdę na żadne pytanie zadane przez przesłuchującego wspaniałego, niezwykłego Marka Kondrata, granego przez Marka Kondrata, tylko... O, proszę bardzo, nie wiem, czy Państwo z tak daleka zauważą. Chryste, Panie, wszystko. Jak teraz Panu wymienię jakiś tytuł czeskiego albo niemieckiego filmu, dobrze, i, i Pan też postawi tutaj ten film, to ja to zwariuję naprawdę ze szczęścia.
Mówisz, to jest magia, Zbyszku, w Lubaniu.
No mówię i mam, to niebywałe.
Tak.
I tam nasz bohater ciągle powtarza taką kwestię. Nazywam się Tomasz Siwek, urodzony w Tychach, przy ulicy Rewolucji Październikowej pięć, mieszkania dwadzieścia trzy. Okazuje się, że Śląsk cały to zna i to jest niesamowite, bo oni mnie, tak, oni mnie biorą za swojego, aż przykro mi mówić, że no niestety nie jestem ze Śląska, tylko gdzieś z samego środka Polski, z kongresówki, jak mówił Kaziu Kuc, nie mając specjalnie dobrego o tym rejonie zdania, jako Ślązak, no ale taki przyszywany Ślązak to jest coś, co, co to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo miłe.
Tychach wszyscy. No, powiedz.
Matko jedyna, co my tu jeszcze... O! No nie, no nie, no po prostu nie.
Co, Zbyszek, powiedz Państwu.
Zdjęcie z planu, drodzy Państwo, zdjęcie z planu, to Państwo mogę tylko poopisywać, chyba Państwo mają tak dobry wzrok, że dostrzegą tutaj bohatera oraz paru milicjantów.
Ale pokaż.
No niesamowite.
Ale, ale byłeś aresztowany? Nie, to na planie na szczęście, tak?
Na szczęście na planie.
Dobrze.
A to pan, który mi pod, przyniósł to zdjątko tutaj.
Dokładnie, dokładnie.
Dokładnie tak.
Ganiał za panem.
No i dogonił. Cudnie, bardzo dziękuję.
Czyli widzę, jaki temat, jaki temat ruszamy?
Obiecuję, że oddam. Jaki tylko, Marcinie, chcesz. W ogóle święta polskie jest rzeczywiście.
Nie, to wtedy mówię, że masz niespodziankę.
Ale też chcemy chyba namówić Państwa, że jeśli Państwo mają jakieś pytania, to bardzo prosimy.
Pytania właśnie, tak, drodzy Państwo.
Nie musimy my tylko we dwóch sobie tutaj, bo my, my się dosyć dobrze znamy.
Prosimy bardzo przerywać.
I Marcin. Tak, tak, tak. Więc jeśli Państwo mają jakieś pytanie, to bardzo proszę kierować bezpośrednio.